Wziął się za gotowanie.
Kapitan Złotówka?
Wielkie gratisobranie i oszczędzanie z Kapitanem Złotówką. Łap gratis. Tu też. I tu też. Gratisy i oszczędności w każdym dziale. Z Kaufland Card jeszcze więcej. I co tydzień Fiat 500 oraz vouchery na zakupy. Od czwartku kup pomidory w puszce Dawtona, koncentrat pomidorowy masz gratis. Kup ręcznik papierowy Regina Power, gratis masz papier toaletowy. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Dzisiaj ty pierwszy się rozłączasz.
No weź ty pierwsza.
Ty dzisiaj, ja wczoraj, ty dzisiaj.
Nie, ty pierwsza.
Wchodzę do domu, <laughs> rozłącz się wreszcie.
Łączymy bez końca. W Magenta Dom nielimitowany internet i rozmowy, a światłowód i telewizja przez 2 lata za darmo. T-Mobile.
Minęła 19. Na fakty zaprasza Anita
Let's Party w MediaMarkt. 25 lat atrakcyjnych cen. Sprawdź nasze urodzinowe okazje cenowe. Generator pary Philips Perfect z technologią Optimal Temp. Taniej aż o 800 zł. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką to 2099 zł. Odkurzacz bezprzewodowy 4 w 1 Tefal X-Force Flex w 40 równych ratach za niecałe 50 zł miesięcznie. RRSO 0% i do maja nie płacisz. MediaMarkt.
Suszarka Electrolux Perfect Care z pompą ciepła w klasie energetycznej A+++ oszczędza do 68% energii przy każdym użyciu. Dbaj o planetę i oszczędzaj na rachunkach z Electrolux. Kup sprzęt objęty promocją, zostaw opinię i zarejestruj zakupy, a my zapłacimy Twoje rachunki, nawet do 3000 zł. Oszczędzaj więcej. Weź udział w konkursie. Graj o elektryczny samochód o wartości ponad 200 tysięcy złotych.
Zaczęła się walka o 2 miliony.
Ulala. Coś błysnęło.
Po 7 poprawnych odpowiedziach dostaniesz bilet do finału.
Na co czekać?
Milionerzy. Odcinki specjalne od poniedziałku.